Dzień czterysta dwudziesty, robię napadów aż do G T A sześć. Z N D cztery napisał akta atak siłowy. Wyzwanie Mastermind. Zrób te akta w stylu taktyka, używając jedynie taktycznego S M G i bomb przylepnych, które rozłożysz po całej sali, w której cię wykrywają. Chowając się za osłonami, aby zabić nimi kolosa. Innych przeciwników możesz uśmiercić za pomocą taktycznego S M G. Akta atak siłowy. Odpalamy. Wszystko mamy. Nie mam do końca pojęcia, o co chodzi w tym wyzwaniu. Nie wiem, jak mam rozmieścić te ładunki po tej sali, ale coś ogarniemy. Czy będzie pogoda halloweenowa podczas tej misji? Raczej nie. Dlatego, że tam jest normalnie dzień na tej misji, ale są kałuże. No bo jak startowałem misję, no to była godzina dwudziesta, a właśnie o dziewiętnastej jest ta pogoda halloweenowa, więc już była pomarańczowa pogoda. <laughs> Nie wiem, o czym mówię. Znaczy wiem, ale nie wiem, jak to wytłumaczyć. To właśnie jest y, problem. Wsiadamy do mesy. Zapytacie, naprawdę musiałeś użyć opresora, żeby polecieć do mesy? Nie musiałem, ale chciałem. Ależ ta magia montażu jest przepotężna. Teleportowała nas wprost do Fortu Zancudo. Nie, nie będę rozjeżdżał typa. Jestem miłym człowiekiem. I dzisiaj zobaczcie, jak na razie challenge udany. Może, może... A, możliwe, że to będzie pierwszy... <laughs> Wybaczcie. Możliwe, że to będzie pierwszy... <laughs> Co ja zrobiłem? Po co to był ten dźwięk? O co chodzi? Możliwe, że to będzie pierwszy odcinek, w którym nie przeklnę. Jest dość, ponieważ od jakiegoś czasu jestem miłym człowiekiem i nie przeklinam. Znaczy, co prawda w każdym odcinku się zdarzyło, ale w tym się nie zdarzy, bo nie widzę powodu. Więc możliwe, że wjedziemy na taki win streak. I proszę mi liczyć win streak w komentarzach. To jest wyzwanie dla was. Ja robię wyzwania wasze, wy róbcie wyzwanie moje. Liczcie mi win streak w komentarzach. Czyli yy, no curse word streak. Tak, curse word? No, że bez przekleństw, nie? No bo i dzisiaj je pierwszy dzień. Znaczy jeszcze, to prawda, nie do końca, ale będzie pierwszy dzień. Nie używam przekleństw. Ja jestem miłym człowiekiem. A przekleństwa pokazują, jakby był niemiłym człowiekiem. A ja jestem miłym człowiekiem. Jakby to powtarzał wszystkim, to w końcu ludziom się yy, zakoduje w głowach, że Bachus równa się miły człowiek, nie? I powiedzą sobie, ten miły człowiek, normalnie łapkę w górę, bo do tej pory nie dałem, nie? A oglądam jego materiały i łapki w górę nie dałem. I nawet sponsora nie kupiłem, który kosztuje dwa złote miesięcznie, daje dostęp do na przykład statystyk kanału. Między innymi tego, ile zarabia mój kanał. I dzisiaj pojawi się odcinek. Mam taką nadzieję. Ale tutaj pogoda halloweenowa jest, ale znikła. Ej, była pogoda halloweenowa przez chwilę, nie? A nie, nie używamy. Ja nie zabijam, ja jestem piąte przykazanie, nie zabijaj. Nie patrz się tak. Dobra, biegnę tędy. Czy już mówiłem wam, że bardzo chętnie zarobił w Isaaca? Nie? No to mówię. Więc sobie zagram. Ale będzie grane. E, dobra, biegnę tędy.
Tędy, tędy, tędy. Najgłupsza miejsce na świecie. E, skradanie się w G T A to jest inny poziom, nie? Nie patrzcie na mnie przypadkiem tutaj. Thank you very much. Tu idzie sobie gościu. On się zaraz odwróci. No nie, i będzie kłopot. Będę musiał długo czekać. No dobra, nie ma wyboru. Biegniemy. Możemy go zakolbować, ale nie chcę tego robić. Wolę tędy sobie pójść. Ja sobie tutaj postoję za winklem i powiem wam żart. Wiecie, co robi hmm, raper yy, w restauracji? Je! Yeah. <laughs> Usłyszałem ten żart od tego. Od jakiegoś tego stand-upera. Nawet nie wiem, jak się nazywa, bo nie oglądam tych stand-uperów polskich. Ale usłyszałem. Dobra, yy, lecimy. Powiedzcie, jak nie oglądałeś, a jak nie... co? Nie? Ale taka moda była przez chwilę na stand-upy. Eee, często tego Lotka oglądałem, nie? Czyli trzy jego występy, które są na YouTubie. <laughs> Wait! No tutaj mnie wykryli, no nie byłem w stanie nic z tym faktem zrobić.
Security, shoot through any resistance.
W ogóle bomby przylepne? Kurwa, nie mam! A, to jest, jest S M G! Przepraszam! Chowaj się! Zdrowie i amunicja! Amunicja! Czemu nie mam bomb przylepnych? Jakim prawem? Pewnie Rockstar Games mi zabrało. Ale dajmy tutaj. Gość miał jakąś złotą dziwerę? Widzieliście, co na ziemi leżało? O co chodzi? Ej, to w ogóle się zamknęło? Czy gra... Tak chciało być, czy po prostu się zbugowało? Nie wiem. <gasps> Aha, przeżył. Nie przeżył. Teraz nie prze... Kurwa! Dobra. Dobra, no to, no to zaczynam od nowa. <laughs> No nie, pewnie to wyciąć, bo to było przypadkiem. Mm. No. Coś jaja? Ale teraz na pewno nie żyje. Co miało być? Aha. Nie wiem, o co chodzi. Ja w ten sposób mam go się udupić. A, halo. Tak się nie bawimy. Spokój się. No come on, co tak chu... Gdzie on w ogóle jest? A tam jest, dobra. Widzę cię. A.
Ale dymy. Aaaa! Nie mogę. Nie wiem, skryję się tutaj. No dawaj. Gdzie jest ten kolos? A tam jest cały czas. Aha, dobra, to jest nie fair. To jest nie fair. O ty kurwa. Ale... Dobra, nic się nie odzywam. Ja po prostu w ciszy. Dlatego nie ma szans, że rozdupi. Ale jest opcja, że mnie rozdupi. Mission Impossible. Ej, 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 kolego. No jestem za daleko. Dobra, poczekam aż przeładuję. A, no tak, minigun, nie ma opcji przeładowywania. Zapomnijcie. To się nie stanie. No myślę, że muszę... Dobra, nie możemy. Taktycznie, taktycznie, taktycznie. Ej. Jestem w super pozycji. Jestem w super pozycji. Dobra, jest po nim. Nara. Frajerze. Jest po tobie. No, celność tej broni dosyć mocno mi spadnie po tym moim wybryku. Ale oczywiście tym się nie przejmujemy. Jest! Dobra. Jestem, no, co ja poradzę, no jestem miliard I Q. Minigun. Fajnie. Dobra, zabieramy to. I teraz tak, Murray oczywiście. Nie, yy, Major. Yeah! Już się nauczyłem. Ja umiem. Czasem. Widzieliście ten artykuł, że tam ludzie rekrutują w G T A pięć do tego? Znaczy artykuł, to była jakaś wypowiedź jakiegoś gościa z Uniwersytetu Warszawskiego, więc wiecie, szycha, że yy, w G T A pięć rekrutowani są ludzi do gangów. Grupy przestępcze rekrutują. Wiesz, że jak ktoś robi dobrze misję, mówi, o jak dobrze robisz misję, lubi się ścigać, na pewno będziesz dobrym kierowcą w naszym gangu. Ciekawi są ludzie.
The Scarab has a D E W.
Jak tacy właśnie ludzie mają takie wykształcenie, to wiecie, to ja mówię sobie, kurde, jest dla mnie nadzieja. <laughs> Dobra, czekajcie. Ehm, musimy przeżyć w jakiś sposób. Chyba impuls musimy użyć. Ej, dobra. No, powiedzcie, że nie mam miliard I Q, nie? Nawet mam więcej I Q niż ten gość z Uniwersytetu Warszawskiego. I patrzcie, jeszcze tego gościa wywaliłem, nie? Przypadkiem. Ja pierdzielę, naprawdę jestem pod wrażeniem swych umiejętności.
So bring it to the drop-off.
Dawaj, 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 dawaj!
Okej. Spokój się. No nie! Może dajmy tak. Albo nie, w sumie tak. I zróbmy tak. I jeszcze jeden tam gdzieś jest. Tylko go na mapie nie ma, bo oni jak nas zabiją, to nagle są niemapowalni. Coś tam jedzie. A ty kurde. Coś jeszcze? To było dwóch. Tu jest. No i gitara. Teraz jest pusta droga. Czy ta taktyczna snajperka była? Wydaje mi się, że tak. Żeby się rozłożyć z tą snajperką gdzieś na jakiejś górce, no to trzeba taktykę mieć. O! Ten gościu. Dziwny. Chce czołg. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. <laughs> Moja postać zdziwiona. Ja też byłbym zdziwiony, jakby takiemu gościowi dawał klucze. Ile hajs dostaniemy za ten nasz wysiłek? Czy wszystkie wyzwania będą zaliczone? Kurwa! Yy, <laughs> nie! Przepraszam, słuchałem. Witam serdecznie. Przesuwamy się w prawo, a znajdziemy kolumnę, która zwie się akta atak siłowy. Wpisujemy tutaj trzysta dwadzieścia sześć tysięcy. Zobaczcie, że bardzo często taką wartość wpisuję. Niemiło. Czyli to wyzwanie, ta elita powiedzmy, jest trudna. Na to wychodzi. A po prostu takie wyzwanie mi dajecie. Jest też taka szansa. A dobra, tak mamy wpisane, a to oznacza, że dziennie czterysta dwadzieścia naszej pięknej serii kończymy z wynikiem dwieście trzydzieści pięć milionów pięćset dziewiętnaście tysięcy i trzy dolary. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.